Teraz gramy z Aneto.
Spierdalaj.
I ciśniemy P S G kontra Lech Poznań.
Uuu, no dalej weź to pomiń.
Lek?
Jak to pominąć?
To jest taki lek specjalny, Poznań.
Jak to
I
Co tam Flothar?
pominąć?
patrz, jaka brama będzie.
E, ma...
Powinieneś, powinieneś przegrać.
W ten sposób.
Powinieneś. Ej, bo teraz mamy remis, wiesz? Mamy po dwie wygrane, wygraną i remis, aczkolwiek jeżeli chodzi o drobną punktację, to jestem nad tobą, bo mam
P S G kontra Poznań. Czekaj, ja jestem białymi.
Kurwa, jesteś białymi, tak?
wygraną.
Aha. No w sumie,
No jasne.
No, drobna punktacja.
rzeczywiście, no. Dobra punktacja for the win.
No, no wiesz.
Ej, mecz, ej, mecz jest, ej, chłopaki.
Kurwa.
Mecz.
A ja będę miała dużo autów, sorry.
To, to za kim mamy teraz grać?
Za, za Lechem.
No właśnie.
No nie za mną, bo ja byłam tylko za Mikim, nie?
Bo...
No to...
Bo w końcu...
No właśnie, kurde.
No właśnie, nie?
Jednostronne spotkanie.
Za mną nikt nie był.
O to chodzi, byłam
Bo w końcu...
Ej,
Remis, niech
jednostronna, nie?
Ale je,
będzie remis.
Aneta, które masz stroje?
jesteśmy...
Ciemne.
Dobra.
Jesteśmy w Poznani.
<laughs> I to...
No zgadnij, które, nie?
Poznaj.
Jesteśmy w Poznaniu.
A no w sumie... Dobrze, dobrze obroniłaś. Wierzę.
No wierzę, wierzę.
Wie, chcę wierzyć.
Wierzysz w przegraną.
Ej, jest...
Bierze w przegraną. Ale jesteś zły, nie?
Ale zjebałem. To nie tak, to nie tak, nie tak.
Ja zapomniałam, jak się gra, dawno nie grałam, kilka tygodni.
W Biblii jest napisane.
To jest normalne, to jest normalne.
Czemu?
Na Skype'ie często coś, takie dziwne rzeczy śpiewałeś, tak wiesz, randomowo.
Sikor, wąs i dres.
Kurwa, coś ty zrobił?
Paweł.
Cię widziałam Pawła Alicji.
Masz rację.
Masz rano.
A tysiąc sześćset jest ważny.
A ja wieczorem. <laughs> Uuu, a chuj. No P S G nie strzelisz.
No kurwa, co tam?
Spalony?
Nie, to podałam do tyłu.
<laughs> Lol.
Nie.
Murzyn to lol.
Murzaj, halo, to jest wyższa forma.
Ej, ale...
Kurwa, dopiero osiem minut, ja z tobą nie wytrzymam tyle tutaj.
Mu... Nie, to murzaj. A... Nig...
<laughs> FooRmaN już się jakiś żart zapuści,
Nig...
<laughs> Widziałam, słyszałam.
taki no.
Nigdy nie wytrzymujesz dziewięć osiem minut.
Chyba ty.
No.
Cio! Tu nie o to chodzi, jak to komu wychodzi.
<laughs>
O, to nie tak, no kurwa.
Dobry skok.
To nie tak miało być.
No kurwa.
<laughs> Halo, co to za słownictwo?
No właśnie. No
Jak...
Co tu się dzieje?
nie! No nie!
Jak kutas. B!
Jest B, kurwa, tu jest B, dobra. Już wiem.
A to mój?
Weź. Jakie
No bierz, bierz,
No co?
skupienie, kurde.
bierz, bierz go, bierz go, bierz go, bierz go.
Co nie?
No.
Uuu!
Bierz go!
A
Dobrze, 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 atakuj!
No kurwa, co?
Atakuj! No!
Aż zjeba.
Nie, bo myślałam, że poda do, do, do tamtego, podał do tamtego wyżej.
Cavani.
Hej! Gramy dalej.
Hej!
Hej!
Hej, cześć, witajcie.
Halo, czy to jakiś hejcik?
Co za?
Nie, czemu?
Podanie na dobieg i strzelaj.
Sabaje? Ej, Sabaje to mi się kojarzy, to jest taki Pokémon jest.
Strzelaj, strzelaj, strzelaj.
Uuu!
O kurwa,
No, nie dał.
Wpadała do bramkarza.
nie dam.
Nie dał. Do bramki bardziej.
Staram się, cicho.
Ej, to był ten czarny z The Walking Dead. Przecież on nie ma nogi.
Rostmowski?
Ups, sorry. Sorry za spoiler.
Srałka.
Dzisiaj oglądałam, sorry.
Wczoraj.
Dzisiaj. Było dzisiaj.
Wczoraj.
Nie, wczoraj.
Wczoraj.
Nie, wczoraj, wczoraj, no.
Dobra, ogórkowa była przez kilka dni, no.
Bo Darek, Darek pisał mi.
Wyjem to! Ej, bo jeszcze wygram. Grożę ci.
Kurwa, wyjebał tam, nie?
Groźby karalne są, nie wiem czy wiesz, nie?
Właśnie.
Ale nie na...
Grozisz? Serio?
Nie, ja tylko ostrze ostrzegam.
Ostrzegam. Czyli groził?
Kurwa, co ty robisz?
No kurwa! Lech Poznań, co się dzieje?
Lekko.
P S G.
Zawsze gram na tym samym składzie.
Douglas, co ten Douglas zrobi, nie?
Po ile Ibra chodzi?
Ej, ej, przecież ci z P S G to
No i...
Po, po sto metrów.
Świetnie.
Ja zawsze tak robię.
Chyba biegnie.
Od kiedy P S G ma niewidzialnego zawodnika?
Nie, on ma sędzie.
Ej, jak ja kiedyś grałem w ten FIFA, nagrywałem i byli, byli
Sędziego.
Kiedyś.
niewidzialni zawodnicy.
To jest takie kiedyś nagrywałem FIFA.
E, dwa dni temu.
Teraz.
Teraz. Jeszcze jeden faul.
Kurwa, gdzie ja?
No ja
Darek jest
O, fajnie
pierdulę!
słaby.
trafił.
Ja pierdulę, co to się...
Uśmiechnął się?
Jak się nie
Ała!
Ała.
uśmiechnął, to słabo.
Au. Ej, jak coś mogę iść po piwo.
Żyję.
Jak ktoś chce. Darek chcesz?
Ja mam jeszcze pół piwa.
Jeszcze mam.
To ja? No pół.
Nie, twoja stara.
Moja stara to wiesz, zapierdala.
Flothar. To tylko my wypiliśmy. Bo u nas były emocje, nie?
No ja już trzecie wypiłem.
W meczu.
Ja już trzecie byłem, nie?
No ja też trzeci wypiłem, ale ja już nie mam nawet więcej. Ja miałem jogurt, więc...
Przykro mi, nie dam ci. Nie mam.
Nie, spoko.
Uuu!
Też mam tylko trzy.
Gol, kurwa, nie, czemu nie?
Eee, bo wybijam.
To ja, ja widzę tylko z Darkiem, nie? Z Darkiem, kurwa, z Furmanem.
Z Darkiem.
Darkiem!
Wkręciło ci się ode mnie, nie?
No Daruś!
Uuu.
Darek.
Daruś ogar!
To teraz tylko Daruś.
Daruś, wygrasz
Daruś.
Ty, tylko Daruś!
to.
Dasz radę, Darek.
Kurwa, kiwa się samym sobą, nie? To jest najlepsze.
Lech Poznań!
No.
Darek, ale przeciwników.
Staram się. Czasem swoich?
A przeciwnicy to nie jest.
Uuu, no co za chuj!
O, jak fajnie.
Co to za gówno strzeliło? Jeden Pidżek.
Żenada.
Jeszcze tylko dwa razy tyle, nie?
Na Żyda. Na Żyda.
Kurwa, no gdzie tam? Ja pierdolę, zapomniałam, jak się w ogóle robi to. Dawno nie tego.
Strzelaj! O kurwa!
Aż mi zawibrował pad. Blisko było.
It's not even close!
No.
Chwila.
Strzelaj, Anett!
Wszystko jasne.
Ale to z połowy, co graliśmy razem, to było zajebiste.
Kurwa.
Ten... Yy,
Dośrodkowanie, no.
No.
no, to było jazda po prostu.
Jak to weszło, nie?
No.
Zmiażdżyły się normalnie.
Bramkarz się popatrzył na piłkę, ups, weszło, to nie moja wina.
To weszło.
A, a chuj nie wejdzie.
To, to wina, to wina obrony na
A,
To wina Tuska.
pewno. Ty, ej.
a chuj nie, a chuj nie wejdzie. Oj, weszło. <laughs>
Ej, a kto tak puścił? Kuszczak, nie? Od drugiego bramkarza w ogóle?
Yy,
To, to
A, no.
yy, to było z tym, z Ekwadorem, ek, z Ekwadorem.
też tak myślał, nie, nie wejdzie, nie wejdzie, nie ma szansy. No.
No!
Z Kolumbią.
Co ja spierdoliłam?
Albo z Ekwadorem, z którymś z tych dwóch.
Nie, z Ekwadorem. Jestem osiemdziesiąt procent pewien.
Zaraz pięćdziesiąt.
Nie, osiemdziesiąt. I cały czas przestaje się.
Łukasz Trałka.
I rośnie.
Nie, to jestem prawie pewien.
Ej, ej, ten Lech coś atakuje dziwnie.
Kurwa.
Ej, Lech jeden zero.
Wygrałem z dziewczyną.
Jebać.
Ej, spalony! Nie ma!
Co?
Nie ma!
Co za shit?
Tak cicho.
zero zero!
To, ej, to trzeba, o, to trzeba być chujowym.
Nie, niech leży, niech leży.
Co za...
A ten już się cieszy, już cieszynkę robił.
Co za gunwo?
Cieszynkę robiłeś?
A już.
Jeszcze...
Ale...
Lubię to określenie, więc...
Te ślizgi świetne po prostu.
Tak, świetne, tak udane, nie? Wszyscy leżą, nie? Nie ma kto odebrać piłki. Wiem, wiem. Ja tak potrafię.
O kurwa mać.
Kurwa.
Stop. Teraz węgorz.
O, i miętowy strój?
Miętowa. Miętowa to jest twoja herbata.
Sałatka z grillowanych brzoskwiń.
Srała.
Tak. Skład, grillowane brzoskwinie.
Świetne. Takie tylko możesz w Lidlu kupić, albo w Biedronce.
No to masz na to
Nie tak w Biblii pisali.
Nie, w Biedronce właśnie teraz są, bo do Lidla chcą porównać z siebie chyba. Tak na to wychodzi.
To muszą zatrudnić dwóch kucharzy.
No, na przykład mnie.
Tak, ciekawe kogo.
Ja jestem kucharzem.
Jak nie Pascala, to na przykład Ogińskiego.
Na przykład tą panią to, co tak mówi, tak zdrownia wszystko.
Yy, sereczek?
Nie wiem, ale tak mówi ten.
Serecze.
Sereczek.
Jest w ogóle takie słowo? Nie, chyba.
Sereczek.
Brzoskwinka?
Ale może być.
Nie mówi tak, włożymy do piekarniczka to
Do piekarniczka.
Aha.
ciasteczko.
Będzie ciasteczko dobre.
Jakie jest zdrobienie od słowa sól?
O, nie trafiłem.
Co za gunwo.
Suleczka?
Eee.
A, sól.
Nie, nie wierzę. Nie wierzę, ej, ale ja nie wierzę.
Ej, weź w ogóle Darek wyjdź, nie?
Wiedzie w Bodża.
No za neto nie
Ale...
No z Anetą, nie?
wygra.
Jeszcze pijaną.
Na, nadal zero zero?
Ej, to my też musimy zagrać w takim razie zaraz.
Nie, jak jestem pijana, to mam więcej szczęścia, wiecie?
Ej, nie, ja jestem trzeźwy.
Każdy tak mówi.
Chuj! No nie!
Ej, ona...
Aaaa!
Karny! Karny! Karny!
A ja nie lubię karnych.
Karny!
Ja pierdulę.
A czekaj, ktoś strzela?
Karny B czy X czy Y?
Po środku, po środku po prostu. Tym, którym strzelałaś, po środku.
Yy, czekaj, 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 spokojnie.
Żebyś po, po środku
B,
A, B.
trafiła.
B.
B, B,
Na pewno mu
Po środku
B, B, B.
strzelisz, o, powiem ci tak.
nie jest B, no ale dobra.
Patrz, poczekaj, poczekaj.
Strzelisz mu.
M
Na środek, na
Aha, tak.
musisz trafić tu w środek, tu, tutaj w
środek, na środek musisz trafić.
Zielone, zielone, widzisz
środek musisz.
Na środek i szybko zaraz znowu kliknąć.
taki ten, biały?
Ale nie wiem jak, dwa
Teraz.
B,
razy B?
Tak, dwa razy B szybko, na tym zielonym.
strzałem, strzałem.
No i klikam dwa razy B i chuj.
Ale na tym
Na tym
Ale na tym, na tym
zielonym.
zielonym?
zielonym, no. I teraz.
No nie mogę, no zobaczcie, dwa razy robię.
To X.
Nie!
A, kurwa.
Będzie! Jest!
Jest! Jest! Jest!
O kurwa.
Co za...
Furman!
Co?
Darek, Darek.
Dobra, od dzisiaj się nie znamy, nie?
Darek!
Darek weź.
Chuj mi w dupę! Bo lubię.
Uważaj, bo może marzenia się spełniają, nie?
Darek tak w nocy.
Darek weź.
Ej, smutno mi. O mój Boże.
Idzie ze mną taktyk.
Cavani ci strzelił, a nawet nie było cieszynki, ej.
Nie było cieszynki.
On ma cieszynkę, że strzela z tego, że strzela ze strzelby.
Koniec.
Serio?
Uuu.
No, dlatego mu zakazali, bo dał ją w publiczność, nie? I dostał karę, a później w ziemię ją zrobił, nie?
Aha.
Okej, je, je, jedziemy kurde tutaj.
Hej, cześć, witajcie.
Czekaj, jestem białymi, tak? Aha, no racja.
Ja idę do toalety.
Tylko się nie pożygaj.
Hi, hi, hi. Nie,
Hi, hi, hi.
Nie tak w Biblii pisali.
Widzę tu Tour de Kibel.
No.
Drzwi, kurwa, drzwi!
O.
Gówno.
O.
Tour de Kibel.
To jest taki
Kurwa.
Ja sobie pójdę jeszcze.
Ja też pójdę, bo już mi się chce.
Kolejka, halo. Ktoś tu gra w Fifę.
Strzelanka!
Jest.
Ktoś to musi wygrać z Darkiem.
E, chyba Darek. No co za gunwo?
Kurwa, gdzie ta piłka?
Gdzie jest piłka?
Darek, z twoim poziomem gry dzisiaj, to ty zaletoń.
Bez piłki.
Poziom gówna. No bo jestem niżej niż gówno, sorry. Naprawdę.
Ej!
Eh!
I co?
Kurwa, chuju!
Zaufałem ci, a w zamian przyjebałaś mi wszystko.
A w zamian... Bardzo cię. Um.
Wygrywam ze swoją dziewczyną!
Remis, kurwa, nie wygrywam.
Remis.
Ależ gol dosyć wygrana i chuj.
Kurwa, kurwa, kurwa. Jebańce, kurwa. O, patrz.
Nie słyszałem was w tym. Słyszałem. No.
Jak się w niedzielę rano pójdzie, to się słyszy cały blok.
Faul ty!
Aha.
Jakaś pani wyzywała jakiegoś gościa przez trzy godziny. Normalnie tak to było słychać.
Serio?
Kurwa, je te parówki, kurwa, największe gówno.
Od siódmej.
Zjadł to lepszego.
A, a wiem, że parówki to gówno, nie? Że tam...
A i tak to jem, bo jest dobre, nie?
No, dokładnie.
No. To tak samo ze smakiem jest.
W Kauflandzie są za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć takie parówki.
Kilowe?
No, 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 kilogram parówek.
No kurwa!
Ale to dziwne, bo w Biedronce są za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć, w Kauflandzie właśnie nie zauważyłam, dlatego kupuję w Biedronce, bo są tańsze.
Ja um, w Koninie właśnie zawsze kupuję parówki.
Może nigdy ich nie ma jak idę, bo to jest, wiesz, Poznań, no to jest większy, większy rynek zbytu, nie?
Mia miasto studentów, <laughs> no, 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 ale właśnie w tym. Yy, są.
No to Biedronce też pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i
Kurwa mać!
No, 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 no.
są smaczne, smakują. Do wszystkiego, do jajecznicy, do mięsa, do chleba.
Darko! Do Darko. Do gówna.
Wszystko, do gówna też pasuje.
Nie kuś mnie.
O kurwa, gdzie to
Mały szatanie.
Nie ku...
wzięłaś?
Nie kuś.
Małe szatanie.
Albo
Mały, bo niski, nie?
Ale Małysz, szatanie.
Adam Małysz.
Kurwa ty. Chuj ci.
No kurwa!
Chuj ci na imię.
Chuj ci w dupę i na imię.
<laughs> Na imię. Tego nie słyszałam, no ale dobra.
Woo! I love that West, I love that West.
Ała!
Ej, musztra.
No. Ale nie, sorry.
A to pamiętam, byłam na jednej tej.
Nie muszę tracić pompą.
Byłam na jednej próbie.
Usuwam was ze znajomych. Pozdro dla kumulacji.
Troszkę.
No pewnie, przecież muszę kopcić, nie?
I tak tego nie robię. No. A wiesz, o co chodzi, nie?
No wiem, bo byłam naocznym świadkiem, Darek się zastanawiał.
A bym tak smutno.
W końcu napisał. Dobrze, że napisałeś.
Ale dobra, ale, ale, to, ale, ci, ale to potem. Dobra, gramy Fifę.
Yy, FIFA piętnaście najlepsza gra na świecie.
I?
Śmiesznie, jak mi się ściśnie, ja to
Yy, fajna trawa jest.
I kurwa przegrywam, nie? To w ogóle jest nie do zniesienia.
Jak, już był drugi gol?
Yy, no był drugi. Nie, trzy jeden.
I trzeci kurwa jest.
O, da... Ej! Ej, co ty robisz?
No nie, no sorry, no.
Da, Darek, opanuj.
Czemu
A nie.
Dostanie w dupę, w dupę, nie dostanie dupy przez trzy tygodnie.
Aneta i tak dobrze, że strzeliłaś jednego. Aneta, dobrze, że strzeliłaś jednego.
O, Darek.
Honorowy jest, także...
Honorowy jest, najważniejsze.
Darek, to wiesz, teraz wiesz, im więcej goli, tym gorzej dla ciebie.
Tak.
Czemu?
A strze...
Ile goli, tyle tygodni.
A przegrać z Darkiem, znaczy wygrać.
I tak, i tak za dwa dni już pasuje, no ale...
No.
Co za chuj! Znaczy bramkarz. Jewentić.
Jewdić.
Jewenti piczka.
Abbiati. Najlepszy bramkarz na świecie.
No, Fabiatti jest świetny.
O, jest.
Nie, dobry jest bramkarz. Tak jak Iba, Ibarbo.
No nie, on jest słaby. Co on teraz, y, gdzie broni? W A C Milanie dalej?
No kurwa.
Nie mam pojęcia, wiem, że znerfili go.
Jak tak, to słabo. No słaby.
Do kogo ty kurwa podałeś, jebańcu?
Wiesz, kto jest chyba teraz najlepszym bramkarzem?
Anetko, jaki język.
Neuer. Niemiec.
A.
Neuer.
No właśnie niemiecko zabrzmiało.
Ty, a ta co gryzie w ogóle kraty?
Klatkę, bo chcę wyjść.
No kurwa, sędzia pierdolony. Jest spalony. Mam jak dudek.
Kurwa, gdzie żeś ty wyjebał?
Ale jak ci użrę, to zobaczysz.
Nie, nie użrę go, jak wyjmie ją. To nie użrę go.
Ale on jej nie wyjmie.
Właśnie nie wyjmuję.
<laughs>
No to wyjmij, to wtedy ci nie ugryzie.
Uderz.
No i out.
Ej, ona się wspina na klatkę. Ej, serio?
No ona tam robi, tam ma ten. Są poziomy.
Nieźle.
Weź ją, spokojnie.
O.
Aż mo możesz ją wziąć na ciebie, wtedy nie ugryzie, jak ją bierzesz. No. O, widzisz. No kurwa, Darek! No!
Darek! Coś ty zrobił!
Jestem zajebisty.
Gruby, zajebisty dzisiaj masz szaliczek.
Już się ustawili. Pokaż Parkinsona.
Kurde, yy,
Przegrywasz. Cieniasie ty.
Malin.
Amlinio.
No,
Znakomita pozycja.
Tak, i wystawień palca, nie?
Nie, no nie, nie, on mnie nie ugryzie, jak jest na rękach.
Kurwa, co to tak się kładziesz, jebańcu?
Leci znowu.
Będzie gol? Bramkarz spokojnie łapie piłkę.
Taki pizdek troszeczkę.
Zupełnie niegroźny był ten strzał.
Droga bez końca? O, rowerki.
I po odbiorze strata piłki.
Tak,
No!
No!
O,
Nie ugryź.
Pastore. Świetnie przewidział to zagranie i przejął.
Nie lubisz, jak cię gryzie? Ej.
Podanie w tempo, ale nic z tego.
No już chuj.
Out, piłka dla Lecha.
Piłka daleka.
Nie. Ojej.
Zawsze lepsze to niż rybki.
Ma do kogo zagrać. Czy to wykorzysta?
Lepsze niż rybki. Patrzysz, jak wypuszczają
Ładne wejście i
<laughs> No dokładnie, nie
powietrze, nie?
przejęcie piłki.
możesz ani pogłaskać, ani wyprowadzić.
Halo, mój tata ma rybki.
Jak zareaguje arbiter? Oczekuje rzut wolny z pewnością, ale czy nie sięgnie po kartkę?
Pogła- Głaszczę je po tym, po śluzie.
Ale ostatnio na Sadolu było, nie dobra, nie dawaj tak głowy może.
No co było na dole? Mów, na hardzie?
Nie, no, że ktoś sobie karmił swoje piranie rybkami zwykłymi żywymi.
Precyzyjne rozegranie głowy.
A to...
No, tak bywa, nie?
No i te rybki przynajmniej coś robią wtedy.
Uff, szkoda.
No to jak spaleny.
Mają zajęcie.
Za szybko chciał ruszyć do tego
Spaleny.
Ej.
podania. Spalony.
Kurwa, cztery jeden, chuju.
Ciekawa sztuka, nie?
Spierdalaj. Netko.
Pewnie będzie z pięć!
One są takie podobne do chomików, koszatniczki.
A co?
Ale są większe.
No, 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 no. Wiem, że miałem
O wiele.
Strata w środkowej strefie boiska.
koszatniczkę nawet.
Tak?
Nawet, nawet parę, no. I niektóre, e, jak były
Piłkarze Lecha za moment za...
Ej.
młode, nie? To wziąłem je, ale to jest takie trochę
Mhm.
Pawłowski.
dziwne. Znaczy dziwne, no pojebane, no nie oszukujmy się. Były młode i nie chciałem ich mieć, nie? Znaczy, nie kurwa.
Nie chciałem ich mieć.
Nie chciałem ich...
Uuu! Bycie korny!
I rzut karny, proszę
Nie chciałem ich hodować, to wiesz co
No
państwa.
zrobiłem? Ej, było szesnaście małych...
może się daj do tego. Ej, ej, ej.
No, no,
Rzuca?
Pokazuje
spokojnie.
Daj ją może do tego.
żółtą kartkę.
szesnaście małych koszatniczek?
Chociaż zgodzisz się, że równie
Dokładnie.
Ja!
dobrze mógł pokazać
I
No.
czerwoną. Masz rację, miał sporo szczęścia.
zrobiłem, no, ja wiem, to jest głupie, nie? To jest nienormalne, ale wziąłem je w, w, w reklamówkę, zapakowałem i śmietnik napierdalałem.
Ty draniu.
Ja rozumiem, to jest pojebane.
Kto tak nawalał?
Ale mój, mój...
Później przeszedł.
Ukradek.
Ja.
Źle wykonał ten rzut karny.
Ale mój tata też tak robił, że tak z pieskami robił, że łopatę je zabijał.
Ale ej, gramy w FIFA, nie z pieskami gramy.
Ale to jest...
Ale wiem, że na wioskach to z kotami koty to w
Moja ten, moja kole, moja kole...
Wyglądało, że upadnie.
strumyku.
Brawo!
A moja koleżanka ten dała y,
Zobaczmy.
Jak śmierdzi
szczury, dała,
Rzut wolny dla Paris Saint-Germain.
zwierzęta, Boże.
dała szczury na karmę dla węży, nie? Do zoologicznego.
O, to nieźle. Ale to przynajmniej jakiś pożytek dla innych zwierząt.
No. A u nas zawsze były zakopywane małe pieski.
Proszę Państwa, zapowiada nam się mała sensacja albo wielka niespodzianka.
Kurde, tylko ja nie hodowałem. No i
Nikt na nich nie stawiał przed tym meczem, a tymczasem wygrywają.
spokojnie.
To będzie coś nieprawdopodobnego.
Spokojnie.
Słyszysz? To będzie coś nieprawdopodobnego. Kurwa!
No,
Kurwa!
do klamki?
Kurwa!
Dobra. Spokojnie. Nie no, spokojnie, nie, nie spadnie.
Aura nie ugryzie. Aura nie. Jak jest w klatce, to, jak jest poza klatką, to nie ugryzie.
Ja do klatki?
W klatce ugryzie, tak. Ale
W klatce.
Jej teren, nie?
Ja!
Coś takiego.
Się rzuca jak takie murzyny w klatce, nie?
Że broń, broni swojego terenu.
Jakie murzyny?
Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
No, to jest... <laughs> Będzie biegał.
No wszędzie dostał, ciul.
cztery jeden, kurwa. Nawet żadnego gola nie strzeliłam, ej.
No dwa strzeliłaś, znaczy jeden.
Jeden strzeliłam, ale to taki ciulowy, jeszcze chłopaki mi podpowiadali, to się nie liczy w ogóle, nie?
Łatwo, łatwo, za łatwo oddali tę piłkę. Czy to ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału?
Nie, no jest honorowy, halo.
Honorowy, nieraz nawet dwa gole potrafiłam mu strzelić, no.
U?
Nie, nie raz.
Nie.
Nieraz.
Czytelne podanie.
Słowo klucz.
Czy to wykorzysta?
Nieraz, bo przecież grałam nieraz przecież, kurwa, pięć jeden, ja pierdolę.
Zdecydował się na strzał. Jest gol!
Ej, jakie jest hasło na Wi-Fi?
Darek, co ty w ogóle?
<laughs> Dupa Jasiu.
Eee, dupa Jasiu.
Właśnie, to ja też się wbiję w ogóle. Wstawię może nasze jedzenie na Facebooka, bo dzisiaj wstawiłem wasze zdjątko, nie?
A widziałem.
Które też polubiłem.
Jakie?
No, z kapturem.
Aha, no to widziałam też w Hogatowcu.
No, jest dzisiaj w wybornej
Dupa Jasiu?
Dupa Jasiu, no.
strzeleckiej formie. Hat-trick.
Dupa Jasiu, bez spacji.
Trzech goli nie
Pamiętacie,
Jasiu czy Jasio?
zdobywa się codziennie.
moi mili,
Jasiu.
Jasiu.
hasło na mojej Wi-Fi Dupa Jasiu. <laughs> Więc jak się zapisz na Wi-Fi FooRmaN,
Coś.
No dobra.
to wbijacie na hasło Dupa Jasiu.
Koniec? Koniec, nie?
Pozdrawiam.
Koniec?
Elo.
Koniec?